Łódź zaprasza na program.
To, co było planowane od lat, przygotowywane od miesięcy, wreszcie się rozpoczyna. Łódzki magistrat podpisał z Urzędem Marszałkowskim umowy na dofinansowanie z funduszy unijnych projektów w ramach rewitalizacji obszarowej Łodzi. Pierwsze przetargi są już rozstrzygane, kolejne ogłaszane lub przygotowywane.
Jeszcze do niedawna wiele osób wątpiło w to, czy rewitalizacja faktycznie się rozpocznie. Na dzień dzisiejszy podpisaliśmy umowę o dofinansowanie z Urzędem Marszałkowskim w Łodzi. Jest to kwota blisko miliarda złotych, więc pieniądze już na rewitalizację są. W związku z tym możemy rozpocząć już etap realizacji. Ogłaszane są przetargi na remonty budynków, na przebudowy ulic, bardzo szeroki zakres również działań społecznych, które mają aktywizować lokalną społeczność. Natomiast mamy świadomość tego, że większość mieszkańców Łodzi czeka na remonty kamienic. Tak jak program Miasto Kamienic pokazał, jaki potencjał, jakie piękno drzemie w łódzkiej architekturze, tak wszyscy łodzianie uwierzyli w to, że Łódź była piękna, musimy wyremontować kamienicę w centrum, wtedy będziemy mogli naszym miastem się chwalić i faktycznie być z niego dumni. Pierwsze takie remonty już wkrótce rozpoczynamy. Oczywiście ulica Włókiennicza, ulica Rewolucji, Jaracza, to będzie taka swoistego rodzaju kumulacja tego typu działań, właśnie remontów kamienic, ponieważ bardzo wiele kamienic jest w rękach miasta. Przykład kamienicy na Rewolucji 31, czy też Rewolucji 29. Bardzo okazałe budynki, jeden z nich wpisany do rejestru zabytków, czyli również bardzo wysokie wartości zabytkowe i architektoniczne.
Przetargi są już na etapie bądź wyłaniania wykonawców, bądź wyłonionych wykonawców i uprzedniej kontroli ex ante, które prowadzi prezes zamówień publicznych. Czekamy na te wyniki. Z chwilą, kiedy będziemy mieli, będziemy podpisywać już umowy. Także myślę, że to, czego wszyscy oczekujemy, czyli czego oczekują łodzianie, to zobaczyć bezpośrednio te prace w toku, czyli zobaczyć te rusztowania, zobaczyć przebudowy. W tej chwili wyłonione firmy przystąpią do procesu projektowania, uzyskania koniecznych zgód i pozwoleń. W ślad za tym rozpoczną się prace. Myślę, że na przełomie roku mogą rozpocząć się sukcesywnie prace w rewitalizowanych budynkach, natomiast jeśli chodzi o przestrzeń, no to już pory roku będą wyznaczały trwanie prac, w związku z czym te prace będą wtedy trwały, kiedy będzie na to pozwalała określone już warunki pogodowe, więc myślę, że na wiosnę również rozpoczną się prace wokół i tych budynków, i te przestrzenie publiczne, które się też są w ramach rewitalizacji objęte procesem przemian.
Rewitalizacja to także parki.
Tak, oczywiście, między innymi ten, w którym aktualnie się znajdujemy, piękny Park Sienkiewicza, który ulegnie, no myślę, że bardzo dużym przemianom, przede wszystkim w zakresie i utrzymania zieleni, zadbania o tą zieleń, powstania nowych klombów, ale również przestrzeni, która wiąże się z przestrzenią i tą pieszą, po której się przemieszczamy, ale przestrzenią ogólnie dostępną. Nowe ławki, oświetlenia, to wszystko się tutaj zadzieje, czyli park stanie się taką bardzo atrakcyjną przestrzenią publiczną w mieście, bo taki też jest zakres rewitalizacji, nie tylko budynki, ale również przestrzenie publiczne, właśnie takie ogólnodostępne.
Zgodnie z naszym harmonogramem w tej chwili mamy kumulację przetargów. Oczywiście ogłosiliśmy przetargi na budynki, czyli kubatury, przestrzenie publiczne, parki, no i oczywiście ulice. Właśnie znajdujemy się przy ulicy Traugutta, gdzie przetarg został nie tylko ogłoszony, ale już otrzymaliśmy oferty i je w tej chwili badamy. To jedna z ulic, która zmieni architektoniczny i taki przestrzenny ład w mieście. To ulica, która połączy przestrzennie ulicę Piotrkowską z Nowym Dworcem. Będzie zawężona jezdnia, szerokie pasy chodników, nowa architektura, piękny stary szpaler drzew zostanie zachowany, ta ulica zostanie historycznie w ogóle wyprostowana.
A w kolejnych odcinkach naszego cyklu Łódź Rewitalizacja będziemy przybliżać Państwu następne ulice, przestrzenie i nieruchomości, które w najbliższym czasie poddane zostaną remontom i modernizacjom.
Łódź dziękuję za uwagę.